Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj w kolejnym odcinku serii Gotuj z Gracjanem. Dzisiaj pokażę, jak zrobić kotlet, czyli filet z indyka, kotlet z żółtym serem. W środku jeszcze w dodatku. Czyli, że muszę mieć filet z indyka. Tutaj mam filet z indyka. Wyciągam z folii. Ten filet z indyka wyciągam. Taki wielki, olbrzymi filet z indyka. Ale nie muszę oczywiście całego wykorzystać. Mogę tylko część. Tutaj mam ser żółty, muszę go rozpakować i już mam elegancki ser żółty. O, piękny plasterki takiego serka fajnego z dziurkami, więc będzie elegancko. Do tego jeszcze potrzebny oczywiście będzie olej i patelnia i kuchenka i oczywiście jedno jajko. La, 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 jajko, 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 jajko. Tak. Więc teraz przystępuję do robienia. Właśnie wpierw się biorę za mięso, czyli mięso trzeba po prostu będzie odpowiednio ukroić. A jak? To właśnie teraz pokażę jak. Biorę nóż i biorę się do roboty. Do roboty, do roboty. W kuchni, w kuchni, do roboty. Pyszny, pyszny, pyszny kotlet. Już niedługo powstanie. O tak. Pyszny, pyszny kotlet. Kotlet z żółtym serem w środku zaraz będzie do zjedzenia. O tak. Więc teraz biorę i muszę ten filet z indyka odpowiednio ukroić. Więc biorę i tak, ok. I tutaj muszę elegancko zrobić tak, o, pociąć na takie kawałki. I teraz tutaj mam tak jakby taką część, więc muszę tutaj w środku O, w środku zrobić takie nacięcie, jak to się robi na kotlety de volaille z masłem w środku. Ale ja nie będę robić kotleta de volaille, tylko zrobię kotlecik elegancki w środku z żółtym serem. I teraz biorę tłuczek i muszę trochę to mięso roztłuc tłuczkiem. Niedużo, bo niedużo, ale trochę. Jedna część i druga część. O, i już prawie jest elegancko roztłuczone. Teraz biorę, tutaj mam, myślę, że to widać, mam elegancko zrobione tak, o, żeby się przykrywało. I teraz biorę ser żółty, wkładam do środka elegancko i zależy, czy ktoś woli dużo, czy mało. Ja daję tyle. I teraz przykrywamy, zakrywamy. O. I tutaj będzie ser żółty w środku. Tak więc, że teraz tylko zrobię w ten sposób, że obtoczę to jajkiem i bułką tartą i od razu daję na patelnię. Na patelnię, na patelnię. Daję, daję, daję szybko. Na patelnię, na patelnię. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, na patelnię. Tutaj oczywiście muszę łyżeczką albo widelcem rozbić o to żółtko z białkiem, żeby była mniej więcej, żeby to było ze sobą mniej więcej połączone. I teraz na talerzyk daję bułkę tartą, elegancką. Tutaj mam taką fajną bułkę tartą. O. I w ten sposób będę teraz robić, obtaczać właśnie ten oto kotlet. I biorę. Wpierw wkładam do jajka elegancko. Raz, dwa, trzy.
I teraz obtaczam bułką, tartą ze wszystkich stron, elegancko. I już jest. Teraz możemy elegancko dawać na rozgrzaną patelnię ten oto kotlet. Kotlet, kotlet, kotlet z indyka. Bardzo fajny, pyszny jest, bo w środku jest serem żółtym, a to jest sensacja, rewelacja, o tak. Biorę, nastawiam patelnię i już. I teraz na patelnię wlewam olej. Elegancko. I teraz, jak ten olej się troszeczkę zagrzeje, na ten olej będę dawać kotlet. La, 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 la. Pyszne, pyszne to danie jest. I teraz, i teraz, i teraz ten kotlet daję na patelnię. Raz, dwa, trzy. I się smaży. La, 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 la. Smaży się, smaży się. Kotlet, kotlet smaży się rewelacyjnie, bardzo fajnie. I już mój kotlet prawie jest gotowy. Elegancko wysmażony. Teraz zobaczę, czy jest elegancko zrobiony i z jednej, i z drugiej strony przypieczony. Pewien, że już prawie, prawie jest gotowy. Tutaj widać, jak bardzo fajny, fajnie wygląda. Jeszcze troszeczkę podsmażę i będzie gotowy do podania i do próbowania, do kosztowania. Kotlet, kotlet pyszny, pyszny, wyśmienity, smaży wspaniale się, smaży fajnie się. Kotlet, kotlet pyszny, pyszny, smakowity, prawie już gotowy jest, prawie już gotowy jest, ale niech trochę się jeszcze przysmaży, żeby był dopieczony elegancko. O tak, fajny, elegancki. Zaraz będę go podawać na talerz.
Kotlet, kotlet, kotlet pyszny, pyszny, pyszny z indyka. W środku z serem, serem żółtym, bardzo fajny jest. Już jest zrobiony. Biorę, zdejmuję z ognia i proszę się popatrzeć, jak wspaniale wygląda ten kotlet. Będę go teraz próbować i smakować, jak on właśnie się prezentuje, jak smakuje. Także podaję go już na talerz. Biorę talerz, wyciągam i na talerz przekładam ten oto pyszny kotlet. La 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 la. Okej. Jest już zrobione. Jest kotlet usmażony, doskonały do jedzenia. Więc teraz biorę widelec, jeszcze wezmę też i do tego nóż i będę smakować. Myślę, że będzie po prostu to wyśmienite. Idę na stół i smakuję, jak ten kotlet, filet z indyka w środku z serem żółtym, jak to danie smakuje. Zaraz skontroluję, czy jest dobre, czy jest dobrze odpieczone, upieczone i jak smakuje. Pyszny, pyszny, pyszny kotlet, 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 kotlet na obiad. Doskonały, doskonały, pyszny jest. O tak. Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. A dzisiaj właśnie na obiad zrobiłem kotlet, czyli filet z indyka, w środku z serem żółtym, z wierzchu panierowany, oblany, czyli oblany jajkiem i bułką tartą, obtoczony, usmażony na patelni. I teraz zobaczę, jak ten oto kotlet smakuje. Myślę, że będzie smakować wybornie. Przekroję, żeby zobaczyć, jak on w środku wygląda.
Proszę się popatrzeć, jak wspaniale wygląda w środku. Soczysty, przepyszny. Jeszcze troszeczkę posolę, ponieważ go nie soliłem. Biorę troszeczkę soli. O, tutaj mam trochę soli. I skosztuję. Teraz. Gdzie jest ten ser żółty? Ser żółty jest w środku. Smakuje po prostu przepysznie, wybornie. Tutaj jest ser żółty, widać tutaj ten ser żółty. No i po prostu pyszne, pyszne danie. Można się zajadać. Także przepyszna, fantastyczna potrawa. Więc polecam wszystkim właśnie takie danie, czyli filet z indyka w środku z serem żółtym, z wierzchu panierowany, na patelni usmażony. Przepyszne danie. Polecam i pozdrawiam. I na razie. Cześć! Filet, filet z indyka w środku z serem żółtym. Bardzo, bardzo fajny jest. Znakomity, smakowity. No coś pysznego. Po prostu pycha.